Przemysłowy Instytut Automatyki i Pomiarów jest producentem robotów mobilnych do zastosowań specjalnych. Nasze roboty używane są przez polskie wojsko, policję, Straż Graniczną oraz służby odpowiedzialne za zapewnienie bezpieczeństwa. Dzisiaj zaprezentujemy trzy najnowsze konstrukcje spośród siedmiu wyprodukowanych już w P I A P-ie. Będą to roboty Ibis, Gryf i robot T R M. Taktyczny robot miotany, czy w skrócie T R M, jest robotem przypominającym wielkością hantle. E, składa się z rurowego korpusu, w którym znajduje się kamera i mikrofon oraz dwóch sprężystych, e, gumowych kół. E, robot ten został zaprojektowany z myślą o rozpoznaniu miejsc i terenu, e, które są trudno dostępne. Może być miotany na odległość do dwudziestu metrów i zrzucany z wysokości dziewięciu metrów. Po takim, e, zrzuceniu robot przystępuje do rozpoznania, e, terenu. Robot Gryf jest robotem stworzonym do rozpoznania terenu i, e, podejmowania urządzeń o masie do piętnastu kilo. E, składa się z bazy mobilnej, na której można zamontować, e, szeroką gamę akcesoriów dodatkowych, zaczynając od manipulatora z chwytakiem, kończąc na wyrzutniku pirotechnicznym czy czujnikach skażeń chemicznych. Tak więc, e, zastosowania robota mogą być zwielokrotnione i tak naprawdę mogą, e, spełniać różne misje. Każdy z robotów składa się z bazy mobilnej stanowiska operatorskiego. E, stanowisko operatorskie, e, wyglądem przypomina walizkę. E, dolna jego część składa się z systemów sterujących, czyli z joysticka, który odpowiada za poruszanie całą bazą mobilną oraz z szeregu przycisków, które odpowiadają za poruszanie danymi częściami, e, robota. By dobrze operować robotem, należy przejść, e, szkolenie z obsługi robota, e, a doskonałe sterowanie robotem to, e, praktyka.